Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej niesamowitej teorii filmowej. Dzisiaj zbadamy tajemnicę Kylo Rena, zobaczymy, kto skrywa się pod jego maską. Więc jeżeli nie chcesz potencjalnych spoilerów, nie oglądaj dalej tego materiału. Jednakże pamiętaj, jest to tylko i wyłącznie teoria, która po premierze najnowszej części Gwiezdnych Wojen Przebudzenia Mocy może okazać się być prawdziwa, dlatego ostrzegam już na początku. Oglądasz na własne ryzyko. Zapraszam! Myślę, że jeżeli chodzi o analizę tej teorii, najlepiej na początku skupić się na tym, czego nie ma na plakacie. A czego nie ma? Właściwie kogo nie ma? Nie ma Luke'a Skywalkera. Są wszystkie nowe postacie, są wszystkie stare postacie. Jest wymieniony Mark Hamill w napisach pod plakatem, że będzie grał w tym filmie i chyba jest na drugim miejscu po Harrisonie Fordzie, ale nie ma go nigdzie na plakacie, nie widać go jest. Mogę wymienić R dwa D dwa, C trzy P O, Chewbacca, B B osiem, Leia, Han Solo, Finn, Rey i Poe, ale nie ma niestety tam Luke'a Skywalkera. Oczywiście jeszcze są, jeżeli tak, są Stormtrooperzy, jest Kapitan Phasma, jest właśnie Kylo Ren, ale nigdzie nie widać Luke'a Skywalkera. Dziwi mnie absencja Luke'a na plakacie, ponieważ burzy to trochę taką tradycję. Na każdym plakacie starszej części Gwiezdnych Wojen mieliśmy głównych bohaterów, którzy w danej części odgrywali największą, najważniejszą rolę. W tym momencie na plakacie nie ma Luke'a. To znaczy, że on jest mało istotny dla fabuły tego filmu? Nie wydaje mi się. Słyszymy głos Luke'a w zwiastunie. Widzimy, jak Luke kładzie swoją rękę na R dwa D dwa. Przynajmniej tak przypuszczamy, bo widzimy kolor szaty, widzimy rękę robota, więc zakładamy, że to jest właśnie Luke Skywalker. Ale poza tym nigdzie w materiałach promocyjnych Luke'a nie widać. I stąd właśnie zaczęły się spekulacje. Być może Luke jest na plakacie, tylko tego nie zauważamy. Dlaczego? Ponieważ skrywa swoją twarz za maską Kylo Rena. Powiecie pewnie, że gadam bzdury, że to jest niemożliwe, żeby Luke przeszedł na ciemną stronę mocy. Jak pamiętacie pewnie w Powrocie Jedi jest scena, w której Luke pod wpływem tego, co mu mówi Darth Sidious, chce go zabić. Wtedy Vader blokuje cios i zaczyna się walka ojca z synem. Czyli jak widzicie, ciemna moc jest w Luke'u. Co jest najciekawsze, Luke w momencie, kiedy zaczął tak trochę kombinować z tą ciemną stroną mocy, wiecie, kręcić się obok Vadera, jak Darth Sidious zaczął na niego mieć wpływ, w tym momencie zaczął przebierać się w ciemne, czarne, charakterystyczne dla Sithów szaty. Czarne ubranie, czarna peleryna, czarne rękawice, ogólnie czarny strój. Tak samo było z jego ojcem, Anakinem, który też na początku ubierał się jak Jedi, miał jasne ubrania i na końcu przed samą przemianą w Vadera miał cały czarny strój. Jedyna różnica jest taka, że Luke finalnie nie przeszedł na ciemną stronę mocy. Nie wiem, czy pamiętacie taką scenę, kiedy Luke na planecie Dagobah, w momencie, kiedy odbywał trening z Yodą, Miał za zadanie wejść do jaskini strachu i zmierzyć się swoim największym lękiem. Tam pojawił się Vader, Luke uciął mu głowę i w momencie, kiedy uciął mu głowę, było widać, że pod hełmem Vadera kryje się twarz Luke'a. Czy to jest przepowiednia odnośnie tego, że Luke skończy tak jak swój ojciec, stanie się kimś w rodzaju Vadera? Oczywiście nie miało to miejsce w szóstym epizodzie Gwiezdnych Wojen, ale być może, kto wie, stanie się tak w epizodzie siódmym. Pamiętajcie, że Yoda powtarzał Luke'owi, że Jedi nie może kierować się emocjami. Musi przemyśleć każdą swoją decyzję, nie może lekkomyślnie nagle startować i ratować swoich przyjaciół, tak jak on to zrobił. Myślę, że najistotniejszym jest to, że w momencie, kiedy Yoda umierał, powiedział Luke'owi, jeżeli ktoś już raz posmakował tej ciemnej strony mocy, tej ciemności, to ta ciemność go w końcu dopadnie, ogarnie i skończy tak samo jak Vader. No więc jeżeli Yoda to wszystko mówił, to wszystko się nie stało, a przecież wiemy, że Yoda jest najpotężniejszym Jedi, no to chyba ma tutaj trochę racji i zna się na tym wszystkim o wiele lepiej niż nam się wydaje. Więc jest to bardzo możliwe, że mimo wszystko w siódmym epizodzie Gwiezdnych Wojen Kylo Ren okaże się być Luke'em Skywalkerem. Pamiętajcie, że Przebudzenie Mocy rozgrywa się trzydzieści lat po wydarzeniach z Powrotu Jedi. Jest to bardzo dużo czasu. Może ze względu na jakieś wydarzenia Luke musiał skorzystać z ciemnej strony, musiał na nią przejść. Nie wiemy, może zobaczymy to w jakichś retrospekcjach w Przebudzeniu Mocy, jak to się stało, o ile okaże się, że Luke rzeczywiście jest Kylo Renem. Zwróćcie uwagę na to, jak Kylo Ren zwraca się do hełmu Vadera. Mówi, że dokończy to, co zacząłeś. Chciałby się dopowiedzieć, ojcze, dokończę to, co zacząłeś. I skąd on w ogóle ma ten hełm Vadera? Przez przypadek znalazł go na Endorze? Bo jak pamiętacie, po powrocie Jedi ostatnia scena wyglądała tak, że Luke Skywalker ewakuował siebie i ciało swojego ojca z Gwiazdy Śmierci i spalił je na Endorze. Czy Kylo Ren go śledził? Czy ktoś go śledził? Czy ktoś przez przypadek później znalazł ten hełm Vadera? Nie wydaje mi się. Mi się wydaje, że po jakimś czasie Luke wrócił po ten hełm, co jest trochę dziwne, bo pamiętajcie, że Luke utożsamiał swojego ojca z osobą, która jest pod hełmem, a ten hełm Vadera to było największe zło galaktyki. I dziwi mnie, dlaczego Luke by po niego wrócił, ale może z racji tego, że wiecie, że posmakował znowu ciemnej strony mocy, chciał mieć taką relikwię czy coś, bo strasznie to jest dla mnie dziwne, żeby ten Kylo Ren w tylu miejscach był podobny do Vadera. Ma hełm w jakimś sensie podobny do Vadera, inspirowany na pewno nim. Jest potwierdzone, że Kylo Ren stworzył swój miecz świetlny, a Luke wiemy, że w momencie, kiedy stracił rękę i jednocześnie miecz świetlny w walce ze swoim ojcem Vaderem, zbudował nowy, zielony. Po Kylo Renie widać, że ma zbudowany przez siebie miecz świetlny, bo wiązka jest jakaś taka niestabilna, no i w ogóle wygląda niestandardowo jak na miecz świetlny. Ciekawostką jest fakt, iż miecz Kylo Rena ma tą poprzeczną wiązkę. Czyżby to świadczyło o tym, że nasz zamaskowany kolega utracił kiedyś rękę i ma teraz rękę robota? Kto wie.
Przekonamy się już niedługo. Wydaje mi się, że to nie może być jakiś po prostu zwykły, nazwijmy to, fan Vadera, który chce powtórzyć to, co on zrobił, tylko to jest coś głębszego. Poza tym pomyślcie o jednym. Jakby to wyglądało, jakby w Przebudzeniu Mocy okazało się, że pod maską Kylo Rena jest jakaś nam totalnie nieznana postać, albo nawet postać, którą poznaliśmy w tym filmie. Myślę, że dawka emocjonalna nie byłaby tak duża, jakby się okazało, że to jest Luke. Przecież wtedy to po prostu, przynajmniej ja mówię w swoim imieniu, bo nie wiem, jakby inni ludzie zareagowali, ale ja bym był w niesamowitym szoku. Bo wtedy bym się zastanowił, co się stało w jego życiu, że właśnie w ten sposób skończył. Pamiętacie taką scenę z trailera, gdzie Leia przytula się do Hana w takim jakimś płaczu, rozpaczy? Czy może to z powodu takiego, że jej brat Luke Skywalker przyszedł na ciemną stronę mocy jest Kylo Renem? Nie wiemy, ale widać, że tam występują bardzo intensywne emocje i to nie jest na pewno jakaś błahostka zmontowana tylko pod trailer, tylko ta scena jest wynikiem czegoś bardzo poważnego, co stało się w siódmym epizodzie Gwiezdnych Wojen. Oficjalnie Adam Driver odgrywa rolę Kylo Rena, ale Abrams jest mistrzem niespodzianek i nie wydaje mi się, żeby w tym przypadku było inaczej. Podczas wcześniejszego filmu, który też reżyserował Abrams, czyli Star Trek Into Darkness, miała miejsce podobna sytuacja, gdzie Benedict Cumberbatch miał grać inną rolę. W wszystkich materiałach promocyjnych Benedict Cumberbatch był nazywany zupełnie kimś innym niż był w tym Star Treku. Dlaczego Abrams nie miałby postąpić tak samo i zmylić fanów? Mamy jedno jedyne zdjęcie w sieci, gdzie widać, że pod maską Kylo Rena właśnie kryje się Adam Driver. Pamiętacie, jak było w przypadku Vadera? Inna osoba podkładała głos, a jeszcze inna chodziła w kostiumie. Dlaczego nie mogą zrobić tutaj tak samo? Poza tym to zdjęcie Kylo Rena bez hełmu wygląda trochę dziwnie, ponieważ jest to jakaś planeta w rodzaju Hoth, bardzo zimna. W tle są nowi Stormtrooperzy, którzy są ubrani w hełmy, a Kylo Ren, jak gdyby nic, bez hełmu, bez maski, bez czegokolwiek na twarzy, chodzi sobie po tej planecie. Czyżby moc była w nim tak silna i chroniła go przed zimnem? Nie wydaje mi się. Dlatego mi się wydaje, że tu może być taka specjalna podpucha ze strony J J Abramsa, który chciał zrobić fanom niespodziankę i może się właśnie okazać, że nie Adam Driver jest tym Kylo Renem, tylko na przykład Mark Hamill, czyli Luke Skywalker. To by było wielkie zaskoczenie. Nie wiem, czy wiecie, ale nawet sam Mark Hamill, zapytany przez Kevina Smitha w show Dinner for Five, czy chciałby grać ciemną stronę mocy, jak on się czuje, co on o tym myśli, odpowiada, że tak, że on myślał od początku, że w ten sposób pójdą ze scenariuszem i Luke zostanie zły, Plus, że byłoby to o wiele fajniejsze dla aktora. Wiecie co? W tym momencie, przy tym samym stole wraz z Markiem Hamillem i Kevinem Smithem siedział obecny reżyser Przebudzenia Mocy, czyli J J Abrams. Skąd wiecie, że nie podchwycił tego pomysłu Hamilla i być może Luke okaże się rzeczywiście być Kylo Renem? Ten materiał jest sprzed dziesięciu lat, z dwa tysiące piątego roku. To jest bardzo ciekawe. Ze względu na te rzeczy, które wam powiedziałem, uważam, że ta teoria bardzo mocno trzyma się kupy. I uważam, że jest bardzo logiczna. Ale nie wydaje mi się, że nawet jeżeli on jest Luke'em Skywalkerem, żebyśmy mieli stuprocentowe potwierdzenie w tej części. Nie byłoby wtedy tajemnicy na kolejne części, bo nie wydaje mi się, żeby budowali tak ciekawą postać, bo zobaczcie design jego, to wszystko, tak tajemnice dookoła tej postaci, żeby od razu ujawnić w pierwszej części nowej trylogii, że jest on Luke'em Skywalkerem. Dlatego tutaj ta teoria mi się trochę sypie. A jakie jest wasze zdanie na temat tej teorii? Wierzycie w nią? A może ktoś z Disneya wykombinował tą teorię tylko po to, żeby więcej się rozmawiało o najnowszej części na forach, na tego typu filmikach, żeby robić taki darmowy marketing. To też jest fajna teoria, ciekawa. Jeżeli spodobał wam się ten materiał, istnieje spora szansa, że spodobają wam się inne moje materiały z serii Niesamowita Teoria Filmowa. Zapraszam do playlisty poniżej, żeby się z nimi zapoznać. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za uwagę i z racji tego, że grudzień jest miesiącem Gwiezdnych Wojen, będzie na kanale więcej filmów o tej tematyce. Jeżeli chcecie zobaczyć gadżety z The Force Awakens, bo parę kupiłem, to mogę je pokazać. Jeżeli chcecie usłyszeć moją opinię na temat Star Wars Battlefront, w które aktualnie pogrywam, zrobię recenzję. I oczywiście na sto procent dziewiętnastego grudnia wyjdzie recenzja Star Wars The Force Awakens, czyli najnowszej części Gwiezdnych Wojen, i wtedy przekonamy się, czy ta teoria była prawdziwa. Jeszcze raz dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia w przyszłości.